Witam wszystkich moich słuchaczy. Dzisiaj chciałabym mówić o podatku VAT. Podatek VAT jest podatkiem powszechnym, wszyscy się z nim spotykamy, idziemy do sklepu, dostajemy wydruk z kasy fiskalnej, na tym wydruku znajduje się podatek VAT i nie bardzo zdajemy sobie sprawę z tego, że płacimy nie tylko za towar, ale równocześnie w tym momencie uiszczamy daninę publiczną, która za pośrednictwem sklepu zostaje odprowadzona do Urzędu Skarbowego. Jednakże nasza ustawa VAT-owska podatnikiem nazywa przedsiębiorcę, a nie tego, kto naprawdę ten podatek płaci. Bo podatek VAT naprawdę płaci konsument. To jest typowy podatek konsumencki. U nas ten podatek jest bardzo wysoki, podstawowa stawka to jest 23%, więc za każdym razem, kiedy kupujemy cokolwiek, płacimy fiskusowi 23% tytułem tego podatku. Żeby sobie uświadomić, że podatek VAT jest podatkiem konsumenckim, a nie podatkiem, który jest związany z przedsiębiorcą, to muszę wrócić do zasad, jakie w Polsce obowiązują zgodnie z zasadą, zgodnie z ustawą o VAT-ie. Ta ustawa przewrotnie podatnikiem nazywa przedsiębiorcę. Tymczasem przedsiębiorca jest tylko pośrednikiem w przekazywaniu tego VAT-u i naprawdę on jest tylko płatnikiem. On pobiera ten VAT i on go rozlicza w imieniu fiskusa, ale dla przedsiębiorcy podatek VAT jest podatkiem neutralnym. W żadnym wypadku nie obciąża go kwotowo, pieniężnie. Obciąża go tylko w ten sposób, że po prostu rozliczanie tego VAT-u jest bardzo uciążliwe i wymaga fachowej pomocy. I z tego tytułu oczywiście przedsiębiorcy bardzo cierpią i płaczą nad tym, że ach, znów musiałem zapłacić podatek VAT. Zrobimy sobie taki przykład. I chciałabym na tym przykładzie udowodnić po pierwsze, że sposób rozliczania podatku VAT jest niepotrzebnie skomplikowany i można go znacznie uprościć. Poza tym, że podatek VAT pozwala na bardzo wiele nadużyć, bo kontrolowanie tego podatku jest bardzo uciążliwe. Po trzecie, chciałabym powiedzieć, że nazwa tego podatku, po angielsku nazywa się to Value Added Tax, czyli podatek od wartości dodanej. Tymczasem moim zdaniem nie jest to podatek od wartości dodanej, tylko jest to po prostu podatek obrotowy od obrotu detalicznego i ten podatek jest po prostu bardzo wysoki.
Żeby zrozumieć podatek VAT, trzeba najpierw zrozumieć dwa podstawowe pojęcia. To znaczy, trzeba zrozumieć, czym jest VAT naliczony i VAT należny. VAT naliczony i VAT należny. I VAT należny. Otóż to są dwa podstawowe pojęcia i najpierw trzeba je zrozumieć, żeby w ogóle zacząć móc czytać przepisy dotyczące VAT-u i w ogóle, żeby VAT można było zrozumieć. Co to jest VAT należny? Sama nazwa wskazuje, jak słowo należny, to znaczy, że on jest należny komu? Fiskusowi, ale czy to jest VAT, który odprowadzamy do Urzędu Skarbowego. Oczywiście odprowadza go podmiot gospodarczy, czyli przedsiębiorca. Przedsiębiorca pobiera ten podatek i odprowadza do urzędu. Przedsiębiorca jest w tym wypadku poborcą podatkowym. On nie jest w żadnym wypadku podatnikiem. I drugi VAT to jest VAT naliczony. I ten VAT naliczony to jest ten VAT, który przedsiębiorca płaci przy każdym zakupie. Kupuje coś, dostaje fakturę. Na tej fakturze jest określona wysokość VAT-u, kwota VAT-u do zapłaty. Płaci oczywiście za tą dostawę łącznie z VAT-em, ale VAT, który sam przedsiębiorca zapłacił, może sobie odjąć od tego VAT-u, który urząd do urzędu będzie odprowadzał. O co chodzi? VAT naliczony, czyli VAT zapłacony przez przedsiębiorcę przy zakupach, jest mu zwracany przez Urząd Skarbowy. Więc Urząd Skarbowy przedsiębiorcy zwraca VAT, który on zapłacił przy zakupach, natomiast przedsiębiorca odprowadza do Urzędu Skarbowego VAT, który otrzymał przy sprzedaży. Przedsiębiorca sprzedając coś, powiedzmy, że sprzedaje coś za 1000 zł plus VAT 230 zł, dostaje od kontrahenta 1230 zł. Otóż w takim przypadku jego kwota, która się należy przedsiębiorcy, to jest 1000 zł, bo on sprzedał za 1000 zł. Natomiast owe 230 zł to nie są pieniądze przedsiębiorcy. Te 230 zł to są pieniądze, które przedsiębiorca pobrał od klienta, pobrał po to, żeby odprowadzić je do Urzędu Skarbowego jako VAT należny. Czyli przedsiębiorca otrzymuje dwie kwoty. Kwota, która jemu się należy i kwota, którą inkasuje w imieniu fiskusa. I to jest właśnie te 230 zł, to jest właśnie ten VAT należny fiskusowi. W tym wypadku po prostu widzimy, że przedsiębiorca pełni funkcję poborcy podatkowego, bo ściąga, czyli mówi się płatnika, ściąga od kontrahenta 230 zł i ma obowiązek odprowadzić je do Urzędu Skarbowego. Wyobraźmy sobie, że ten właśnie nasz przedsiębiorca zrobił zakup za 600 zł. 600 zł to zapłacił VAT-u 115, 23, 138 zł. 138 zł zapłacił VAT-u, czyli zrobił zakup w sumie, zapłacił swojemu kontrahentowi 738 zł. Następnie ten towar sprzedał za 1000 zł. Tak, otrzymał i 230 zł na fakturze figurowało, zatem otrzymał z tego tytułu 1230 zł. Jak teraz ten podmiot, czyli ten sprzedawca, rozlicza się z Urzędem Skarbowym? Otóż od swojego kontrahenta otrzymał 230 zł, które powinien oddać Urzędowi Skarbowemu, prawda? To idzie do Urzędu Skarbowego, bo to jest tylko, on pośredniczył w pobraniu tych pieniędzy. Ale równocześnie Urząd Skarbowy ma mu oddać kwotę, którą on sam zapłacił przy zakupie, czyli 138 zł. W sumie odprowadzi do Urzędu Skarbowego różnicę, czyli 230 mniej 138, czyli 92 zł. 92 zł odprowadzi tytułem podatku VAT do Urzędu Skarbowego. Otóż spójrzcie, wasi znajomi przedsiębiorcy, kiedy rozliczają podatek VAT, przeważnie raz w miesiącu, 25 następnego miesiąca, to po prostu płaczą, prawda? Płaczą, że te 92 zł muszą odprowadzić. A nie wchodzą w to, że to nie są ich pieniądze, bo te pieniądze oni otrzymali w czasie sprzedaży od swojego kontrahenta, równocześnie płacą mniej niż to, co dostali, ponieważ także sami ponieśli odpowiednie wydatki związane z VAT-em. Czyli po prostu odprowadzają tą różnicę. Ta różnica nie pochodzi z ich kieszeni i to jest ta najważniejsza sprawa. Ona nie pochodzi z ich kieszeni, ona po prostu pochodzi od podmiotu, który to kupił. Kto właściwie ostatecznie płaci podatek VAT? Ja sobie pozwolę tutaj zrobić taki mały przykład, żeby prześledzić od samego początku kolejne fazy jakiejś partii produkcyjnej i jak w efekcie odbija się to na rozliczeniu z fiskusem. Zacznijmy od tego, że w naszej zabawie będą brały udział takie podmioty jak rolnik, potem będzie brał udział ktoś, kto handluje tkaniną, Tkanina, handluje tkaniną i może od razu taki, co szyje, może z tego będzie szył, bo zobaczę, ile mam tych podmiotów. Hurtownia, detal, tak. Kupuję i szyję. To jest po prostu producent odzieży. Producent odzieży. Odzieży. Tą odzież będzie kupował hurtownik. Hurtownik, a od hurtownika oczywiście sklep detaliczny. Sklep detaliczny. Takie będziemy mieć podmioty. Pierwszy podmiot, drugi, trzeci i czwarty. I pozwoliłam sobie zrobić taki przykład liczbowy, żeby była sytuacja wyjaśniona do końca. Otóż zacznijmy od rolnika, czyli od naszego pierwszego podmiotu. O czym będziemy mówić? O tym, że rolnik dokonał zakupu. Otóż rolnik niczego nie kupił, on wyhodował len, z tego lnu zrobił samodziałową tkaninę sam, prawda? W związku z tym zakupów nie miał żadnych. Nie miał zakupów żadnych, więc tu będzie kwota dotycząca zakupu, tu będzie VAT. Ten VAT to będzie VAT naliczony, bo on jest przy zakupach, a tu będziemy mieć VAT należny. Należny, a tu będzie kwota, którą się przekazuje do Urzędu Skarbowego, czyli rozliczenie VAT-u. Nasz rolnik niczego nie zakupił, więc jak gdyby kupił za zero, ma VAT-u naliczonego 0. Ten rolnik sprzedał już w formie samodziałowej tkaniny do tego producenta odzieży, sprzedał tkaninę za kwotę 1000 zł. Taką mam ściągaczkę, więc mamy sprzedaż, sprzedał coś za 1000 zł i skoro sprzedał, to kupujący zapłacił nie 1000 zł, tylko zapłacił 1230, bo zapłacił jeszcze 23% VAT-u. Zatem, Boże, nie tutaj. Zapłacił. To jest VAT należny Urzędowi Skarbowemu. Kiedy rolnik będzie rozliczał się z VAT-u, to nie będzie niczego odliczał, ale VAT, który otrzymał z tytułu sprzedaży, musi odprowadzić do Urzędu Skarbowego. Czyli te 230 zł trafi w rozliczeniu na podstawie deklaracji do Urzędu Skarbowego. Teraz będziemy mieć drugi nasz podmiot, czyli naszego hurtownika. Nasz hurtownik dokonał zakupu. Zakupu jakiego? No tu jest ta sprzedaż, to jest jego zakup. Czyli kupił coś za 1000 zł, zapłacił przy tym VAT 230, prawda? I następnie sprzedał ten towar, bo robimy na jednej partii, prawda? Sprzedał cały ten towar, sprzedał go powiedzmy za 1500 zł.
Sprzedając, musiał pobrać VAT i ten VAT z tej transakcji wyniósł 345 zł. 345 zł. Rozliczymy teraz tego producenta z VAT-u. Otóż musi odprowadzić VAT, który otrzymał od swojego odbiorcy, czyli 345, ale Urząd Skarbowy odda mu 230, czyli w sumie odprowadzi do Urzędu Skarbowego 115 zł. Idziemy dalej do naszego trzeciego. Tu już mamy hurtownika. Hurtownik kupił, co kupił? No to co kupił, to sprzedał, prawda? Czyli zakup hurtownika. Zakup hurtownika jest za 1500 zł i VAT, który hurtownik zapłacił, to jest 345 zł. Teraz hurtownik sprzedał wszystko detaliście, więc mamy sprzedaż. Sprzedał detaliście za kwotę 2100. 2100. 23% od 2100 to jest 483 zł. 483 zł. I teraz mamy rozliczenie hurtownika. Musi oddać urzędowi 483, bo tyle wziął przy sprzedaży. Może sobie odliczyć 345. W sumie do urzędu trafi 138 zł. 138 zł. I wreszcie mamy czwarty, czyli mamy sklep detaliczny. Sklep detaliczny kupił, czyli ma zakup. Zakup za 2100. Zapłacił przy tym VAT-u 483 zł. I teraz dokonuje sprzedaży detalicznej. Sprzedaje, prawda, przychodzimy do sklepu, cała partia została sprzedana. Cała partia została sprzedana za 2500 zł. Za 2500 zł. Zatem detalista wziął od nas, klientów, 575 zł. 575 zł, bo my widzimy, że na naszym wydruku na kasie fiskalnej jest napisane, że oprócz tej kwoty 2,5 tysiąca musimy jeszcze zapłacić 575 zł tytułem podatku VAT. Ile detalista odprowadzi do Urzędu Skarbowego? Otóż generalnie odprowadzi on 92 zł. 92 zł. Teraz podsumujmy, ile Urząd Skarbowy dostał pieniędzy od całej tej partii od początku do tego momentu. Otóż to jest 575 zł.
575 zł. Co nam przypomina 575? To jest to, co my zapłaciliśmy. Otóż w sumie, czy my ten VAT, który zapłaciliśmy w sklepie, czy ktokolwiek nam go zwraca? Nie. Tego VAT-u nikt nam nie zwraca. Bo to jest ten VAT, który ostatecznie znalazł się w Urzędzie Skarbowym. Proszę Was, co z tego wynika? Wynika z tego, że żaden z podmiotów biorących udział w tej zabawie, czyli żaden przedsiębiorca, nie płaci podatku VAT. Nie płaci. On tylko go rozlicza. On pobiera i jak pobierze, to musi się rozliczyć z tej różnicy, ale dla przedsiębiorcy VAT jest podatkiem neutralnym. Niczego nie zmienia. Natomiast cały VAT płaci naprawdę konsument i konsument o tym wie, bo ma na kasie fiskalnej, na wydruku ma napisane, że zapłacił ten podatek VAT, a pomimo to się nie buntuje. Dlatego ten podatek jest typowym podatkiem konsumpcyjnym. Dlaczego? Bo im więcej kupujemy, tym więcej płacimy podatku. I dlatego profesor Modzelewski, twórca polskiej ustawy VAT-owskiej, mówił zawsze, że to jest najbardziej sprawiedliwy podatek, bo nawet ten, co pod mostem mieszka, prawda, to musi tą bułeczkę, jak kupuje, musi podatek VAT zapłacić. Więc każdy, kto kupuje, płaci podatek VAT. Więc podatnikiem podatku VAT nie jest przedsiębiorca, chociaż powszechnie się tak mówi. Podatnikiem podatku VAT jest konsument, czyli my wszyscy, społeczeństwo. A sytuacja jest taka, że społeczeństwo, jak podnosi się stawkę VAT-u, siedzi cicho, bo mówi tak, a co mnie obchodzi VAT? VAT to dotyczy przedsiębiorców, prawda? Tak mówi społeczeństwo. Więc społeczeństwo nic. A kto płacze z tytułu podatku VAT, chociaż go nie płaci, bo tylko pobiera i rozlicza? Z powodu podatku VAT płaczą przedsiębiorcy. Więc przedsiębiorca nie płaci, ale płacze, a społeczeństwo płaci, ale nie płacze. Dziwactwo, prawda? Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie rozumiemy tego podatku. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że nasza władza ustawodawcza, która jest bardzo taka, <laughs> prawda, narzucająca nam rozmaite uregulowania, z którymi możemy się zgadzać albo nie, że nasza władza powie tak. Drogi obywatelu, rozliczanie tego VAT-u jest takie skomplikowane, więc wprowadzimy taką zasadę. Każdy obywatel musi notować pod karą śmierci, prawda, jak to zwykle w tych wszystkich przepisach, wszystkie swoje miesięczne wydatki. Jak już je zesumuje na koniec miesiąca, to musi zrobić deklarację i napisać, że w tym i w tym miesiącu wydałem na wszystkie swoje potrzeby, wydałem 5000 złotych i w związku z tym od tych 5000 złotych płacę 23% podatku i odprowadzam ten podatek do Urzędu Skarbowego.
Co by się wtedy stało? No słuchajcie, niewątpliwie, nawet tak pokorne społeczeństwo jak nasze w końcu by wyszło na ulicę. Dlaczego? No bo na koniec miesiąca, kiedy my już nie mamy nic w portfelu, nagle mamy zapłacić 23% podatku od swoich zakupów. Po prostu byśmy się zbuntowali. Natomiast kiedy ten podatek jest pobierany stopniowo przy każdym zakupie, to nie dość, że go płacimy, nie dość, że nie płaczemy przy tym, to traktujemy to jak coś zupełnie naturalnego. Co w tym wywodzie chciałam powiedzieć? Otóż uważam, że cała biurokracja związana z rozliczeniem VAT-u i wszystkie te kłopoty, które mają przedsiębiorcy, to moim zdaniem chyba jest to tylko zrobione po to, to zresztą wymysł Unii, prawda? To jest chyba zrobione tylko po to, żeby dać pracę szeregu księgowym, no bo księgowe potrzebują gdzieś pracować, a podatnik sam sobie tego VAT-u nie potrafi rozliczyć, bo to wszystko jest za dużo pisania i to wszystko jest ponad jego możliwości. Nie dość, że nie rozumie tego VAT-u, to w dodatku jeszcze płacze, że ten VAT musi płacić, bo on dawno te pieniądze, które wziął od tego kontrahenta, uznał za swoje i dawno je wydał. Więc VAT płacony przez obywatela jest bardzo wielkim obciążeniem i dlatego powinniśmy zwracać uwagę na to, że podnoszenie stawek VAT-u zubaża każdego z nas. Bardzo zubaża. I nie jest obojętne podniesienie stawki VAT-u o 1% czy o 2%. To nie jest obojętne dla naszej kieszeni. To jest bardzo uciążliwe, znacznie bardziej uciążliwe niż podniesienie o 1% podatku dochodowego. A my, jak nam podnoszą podatek dochodowy o 1%, to podnosimy wielkie larum, prawda? Tymczasem znacznie uciążliwszy i bardziej obciążający dla nas jest podatek VAT. I wracam do tego, że ten podatek VAT, gdyby był rozliczany tylko na tym etapie, czyli na etapie zakupu, miałby charakter, to cała ta zabawa mogłaby być wykreślona. Natomiast sklepy detaliczne, sprzedając, pobierałyby podatek VAT i odprowadzały ten podatek VAT. Cała transakcja przebiegałaby tylko na tym etapie. Tylko to jedno. Przez kasę fiskalną przechodzi 2,5 tysiąca, jest tutaj VAT, ten VAT odprowadza sklep i na tym jest koniec zabawy. Wtedy moglibyśmy powiedzieć, że jest to typowy podatek konsumencki i że jest on liczony od obrotu. Od obrotu, bo to jest podatek obrotowy i naprawdę to nie jest, <laughs> bo nazwa jest, że to jest podatek od wartości dodanej, prawda? Ale widzimy, że naprawdę to nie jest podatek od wartości dodanej, tylko to jest podatek od sprzedaży detalicznej, czyli od tego, co my wszyscy obywatele kupujemy. I w ten sposób chciałabym Państwu przybliżyć całą sprawę. Pamiętajcie, że jesteśmy podatnikami VAT i że ten VAT bardzo obciąża nasze kieszenie. Podobnie zresztą jak i podatek akcyzowy, który też jest bardzo, bardzo wysoki. To by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.